Pracownica wzywa następnego kandydata na rozmowę kwalifikacyjną, pana Abiraga. Młody mężczyzna z niepełnosprawnością wstaje, wspierając się na kulach i mówi: tak, proszę pani. Gdy jednak pracownica widzi stan Abiraga, mówi: będzie pan musiał poczekać. Panno Joya, może pani wejść pierwsza? Joya odpowiada: w porządku, proszę pani, i wchodzi do środka. Później pracownica znów wychodzi. Abirak, podekscytowany, wstaje z kulami i mówi: teraz moja kolej, prawda? Pracownica odpowiada: nadal musi pan poczekać. Panie Samar, może pan wejść. Samar mówi: w porządku, proszę pani, i wchodzi. Abirak mówi: ale proszę pani, przyszedłem pierwszy. Zgodnie z zasadami moja rozmowa powinna być przed ich rozmowami. Kobieta z gniewem odpowiada: proszę poczekać, a jeśli nie może pan, proszę po prostu wyjść. Abirak spokojnie mówi: w porządku, proszę pani, poczekam. Następnie mówi do Samara: proszę, niech pan wejdzie. Abirak ponownie siada i czeka ze smutkiem. Po długim czasie pracownica wychodzi z torebką. Abirak pyta: proszę pani, czy wszystkie rozmowy się już zakończyły? Czy teraz moja kolej? Pracownica mówi: co pan tu tak długo robi? Wszystkie rozmowy się już skończyły. Abirak odpowiada: ale proszę pani, moja rozmowa się jeszcze nie odbyła. Nigdy mnie pani nie wezwała. Pracownica mówi: czas się skończył na dziś. Pana rozmowa odbędzie się jutro. Rozczarowany Abirak odchodzi. Następnego dnia Abirak wraca i mówi: proszę pani, jestem tutaj. Zaskoczona pracownica pyta: dlaczego pan tu jest? Abirak odpowiada: proszę pani, powiedziała mi pani, żebym przyszedł dzisiaj. Kobieta odpowiada: rozmowy już się zakończyły. Nie może pan zostać wybrany. Nie zatrudniamy osób z niepełnosprawnością. Abirak mówi: wiem, że jestem niepełnosprawny, ale to nie znaczy, że nie potrafię pracować. Proszę dać mi szansę. Wyniosę tę firmę na nowe wyżyny. Wysiłkiem woli prostuje się i mówi: proszę, oto moje C V. Kobieta szyderczo mówi: co mi pan pokaże w swoim C V? Nawet nie potrafi pan stać prosto. Jak ma pan prowadzić firmę? A jeśli firma poniesie straty przez pana winę, kto poniesie odpowiedzialność? Abirak składa dłonie, błagając o pracę. Kobieta mówi: proszę wyjść i przestać mi przeszkadzać. W tym momencie wchodzi właścicielka firmy i pyta pracownicę: Tambi, co się tutaj dzieje? Tambi odpowiada: nic, proszę pani. Przyszedł na rozmowę, a ja mu powiedziałam, żeby wyszedł, ale on nie chce. Abirak mówi: proszę pani, wczoraj przyszedłem na rozmowę, ale ona mnie nie wpuściła. Powiedziała, żebym przyszedł dziś, a teraz mówi, że rozmowy nie będzie, bo jestem niepełnosprawny. Właścicielka patrzy na Tambi i pyta: dlaczego wczoraj nie wysłałaś go do mnie na rozmowę? Tambi mówi: proszę pani, on nawet nie potrafi stać prosto. Jak będzie pracował w naszej firmie? Właścicielka odpowiada: Tambi, jak możesz tak o nim mówić? Nawet z niepełnosprawnością stara się stać o własnych siłach, a ty nie dałaś mu szansy. Natychmiast wyślij go na rozmowę. Abirak wręcza swoje C V właścicielce, a ona mówi: Tambi, zobacz, jego kwalifikacje są wyższe niż twoje. Nigdy nie powinnaś mówić takich rzeczy o nim. Kto powiedział, że osoba z niepełnosprawnością nie może pracować? Ty też popełniasz błędy, a mimo to cię tu zatrzymuję. Skruszona Tambi mówi: proszę pani, popełniłam wielki błąd. Nie sądziłam, że naprawdę wybierze go pani do pracy. Proszę, wybacz mi. Właścicielka mówi: Tambi, zajmę się tobą później. Abirak, proszę wejść. Sama przeprowadzę rozmowę. Abirak uśmiecha się, idzie za nią do środka i rozmowa się rozpoczyna.